Jak jesteś odbierana przez media?
Tragicznie. I będę na pewno przez prokuraturę, bo doszły do mnie słuchy, kto dorobił mi gdzieś tam rękę, ręki takiej, której po prostu nie mam. I niech mi robią zdjęcia takie, jak ja wyglądam normalnie, tak naprawdę, a nie robią mi zdjęcia, które są przerabiane na fotomontażem na moją niekorzyść.
I ubolewam, że osoba, która naprawdę ma fajny wokal, no jest tak poniżana, ale uważam, że sama sobie szkodzisz.
Ja nie mam przyjaciół.
Miałaś kiedyś ustawkę z mediami?
Nie znam czegoś takiego jak ustawki z mediami. Ja się nie ustawiam, powiem Ci szczerze.
Węgrowska.
Nie, ja się nie ustawiam.
Węgrowska.
Nie ustawiam się.
A zawsze pozujesz na kole pływanym na Bałtyku w obcasach?
Ja po prostu kocham szpilki i ja po prostu, jakbym mogła, to jeszcze bym w nich spała.
Z jakimi słowami weszłaś do programu Bar?
Na pewno z jakimś wulgaryzmem wstrętnym, którego się dzisiaj wstydzę. Żałuję tego bardzo.
Co sądzisz o fenomenie grycanek?
Kardashianki. <laughs> Wystarczy nic nie robić i nagle popatrz, jaką furorę robią.
Marcin Tyszka.
Wojna. Świadoma jestem tego, że mam takie usta. Świadomie to zrobiłam, bo chciałam mieć takie duże usta i wara ode mnie.